Zaczarowana poduszka. Bajki i opowiadania na dobry sen.
Basia obudziła się wcześniej niż zwykle. W jej pokoju panowało ciepłe światło poranka, które tańczyło po ścianach jak kolorowe motyle. Dziś miał być Dzień Dziewczynek w szkole, o którym mówiło się już od tygodnia. Na biurku leżała różowa wstążka, a obok niej zeszyt z narysowanym sercem. Basia spojrzała na siebie w lusterku i poprawiła dwa kołki, które mama upięła wieczorem. Lubiła swoje piegi, choć niektórzy się z nich śmiali, bo przypominały rozsypane kropeczki kakao. Włożyła ulubioną sukienkę z szelkami i westchnęła z lekkim niepokojem. Wiedziała, że dziś wiele dziewczynek przygotowało występy, piosenki i wiersze. Ona nie miała niczego. Nie dlatego, że zapomniała, ale dlatego, że nie lubiła stawać przed całą klasą. Wolała pomagać z boku, cicho i po swojemu. W kuchni mama nalewała kakao do kubka i powiedziała, że najważniejsze to być sobą, nawet jeśli inni robią więcej hałasu. Basia skinęła głową i wzięła torbę. Droga do szkoły była pełna śmiechu i rozmów. Dziewczynki niosły balony i kwiaty, a chłopcy udawali, że się nudzą, choć ukradkiem coś szykowali. Gdy Basia weszła do klasy, zobaczyła, że sala wygląda inaczej niż zwykle. Na ścianach wisiały kolorowe girlandy, a w rogu stał stół z pudełkami prezentów. Wszyscy biegali, coś poprawiali, a nauczycielka wołała, by uważać na kwiaty. Basia poczuła, jak serce bije jej szybciej. Nie wiedziała jeszcze, że właśnie dziś odkryje, że czasem najpiękniejsze rzeczy rodzą się wtedy, gdy nikt ich nie planuje. W klasie panował ruch jak w ulu. Dziewczynki śmiały się i przymierzały spinki, a chłopcy nosili krzesła i przystrajali tablice kolorowymi papierami. Basia stanęła przy swoim biurku i obserwowała wszystko z lekkim zdziwieniem. Czuła się trochę zagubiona, bo każdy wydawał się wiedzieć, co ma robić. Zosia ćwiczyła wiersz o przyjaźni, Martyna trzymała pudełko z balonikami, a pani Aneta krążyła między nimi z uśmiechem. Basia chciała pomóc, ale nikt jej o to nie prosił. Zamiast tego usiadła w ławce i zaczęła rysować mały kwiatek w zeszycie. Wtedy zauważyła, że obok tablicy leży sterta papierów, która miała stać się ozdobą sali, ale nikt nie miał czasu, by ją przygotować. Wstała więc, wzięła nożyczki i zaczęła wycinać delikatne płatki.
Robiła to cicho, ale z taką dokładnością, jakby tworzyła coś ważnego. Kiedy inni zajmowali się występami, ona przyklejała swoje papierowe kwiaty na ścianach. Z każdą chwilą sala stawała się coraz piękniejsza. Gdy pani Aneta to zauważyła, podeszła zaskoczona i powiedziała, że dzięki Basi klasa wygląda jak ogród. Basia się zarumieniła, a dzieci przystanęły, by podziwiać efekt. Zosia szepnęła, że to lepsze niż występ, a Martyna przyniosła jej kolorowe tasiemki, by dodać ostatnie ozdoby. Wtedy Basia po raz pierwszy tego dnia się uśmiechnęła. Poczuła, że choć nie miała planu, znalazła swoje miejsce w tym dniu pełnym radości. Kiedy wszystkie ozdoby były już gotowe, sala wyglądała jak zaczarowana. Papierowe kwiaty kołysały się lekko przy każdym podmuchu powietrza, a słońce wpadające przez okna sprawiało, że ich kolory tańczyły po ścianach. Basia patrzyła na to z zachwytem. Czuła, że jej praca ożywiła klasę. Pani Aneta poprosiła wszystkich, by usiedli, bo zaraz zacznie się część artystyczna. Dziewczynki szeptały coś między sobą, poprawiały spódniczki i włosy, a chłopcy ustawiali krzesła w półkole. Basia usiadła cicho z tyłu, zadowolona, że może po prostu patrzeć. Lubiła ten moment, gdy wszystko jest już gotowe, a świat wygląda spokojnie. Gdy pierwsza dziewczynka zaczęła recytować wiersz, Basia słuchała uważnie. Potem były piosenki, tańce i krótkie występy. Wszyscy się uśmiechali, a pani Aneta klaskała z dumą. Nagle jeden z balonów pękł głośno i spadł z sufitu. Wszyscy podskoczyli, a kilka dziewczynek zaczęło się śmiać. Basia zerwała się z miejsca i podbiegła do stołu, by naprawić ozdobę. Zawiązała balon na nowo, a potem poprawiła wstążkę, która się odczepiła. Nikt jej o to nie prosił, ale każdy widział, jak sprawnie i spokojnie to zrobiła. Kiedy wróciła na miejsce, pani Aneta powiedziała z uśmiechem, że to właśnie dzięki takim osobom jak Basia wszystko działa, nawet gdy coś się psuje. Klasa nagrodziła ją brawami, a Basia zarumieniła się po uszy. Nie spodziewała się, że ktoś to zauważy, ale w jej sercu zrobiło się ciepło jak w letni dzień. Po występach pani Aneta ogłosiła przerwę. Dzieci rozeszły się po sali, śmiejąc się i rozmawiając o tym, komu udało się zapamiętać wszystkie słowa piosenki. Basia została na chwilę sama przy tablicy, bo chciała uporządkować papiery i klej, który został po dekoracjach. Gdy zbierała resztki kolorowego papieru, podeszła do niej Zosia z małym pudełkiem ozdobionym kokardką. Powiedziała, że to prezent dla każdej dziewczynki i że Basia też powinna sobie wziąć. Basia otworzyła pudełko i zobaczyła w środku błyszczący breloczek w kształcie serca.
Był prosty, ale piękny. Przypięła go do swojego piórnika. Zosia uśmiechnęła się i powiedziała, że dzięki Basi sala wygląda najpiękniej w całej szkole. Wtedy podbiegła Martyna i wręczyła jej kolorowy balonik, mówiąc, że to za odwagę w naprawianiu ozdób. Basia roześmiała się, bo pierwszy raz poczuła się częścią czegoś większego. Pani Aneta spojrzała na nie z daleka i pomyślała, że w tej klasie nie brakuje talentów, ale najcenniejszy z nich to życzliwość. Gdy dzieci wróciły na swoje miejsca, słońce znów zajrzało przez okna i rozświetliło kwiaty z papieru. Basia przyglądała się im i pomyślała, że każdy z nich jest inny, a jednak razem tworzą coś pięknego. Tak samo jak ludzie. Po południu, gdy zajęcia zbliżały się ku końcowi, pani Aneta poprosiła uczniów, by podziękowali sobie nawzajem za wspólny dzień. Klasa zamilkła na chwilę, a potem zaczęły się ciche rozmowy i śmiechy. Chłopcy wręczali dziewczynkom małe upominki, które przygotowali z pomocą rodziców. Były tam kolorowe bransoletki, kartki z życzeniami i słodkie cukierki. Basia otrzymała mały notesik z napisem dla najmilszej koleżanki. Nie wiedziała, od kogo jest, otworzyła go, a na pierwszej stronie zobaczyła krótkie zdanie napisane niepewnym pismem. Dziękuję, że zawsze pomagasz. Basia długo patrzyła na te słowa, a potem zamknęła notesik z uśmiechem. Zrozumiała, że jej cicha praca i dobre serce naprawdę zostały zauważone. Pani Aneta powiedziała wtedy, że Dzień Dziewczynek to nie tylko święto pięknych ubrań i prezentów, ale też dzień, w którym warto przypomnieć sobie, jak ważna jest dobroć i wzajemna pomoc. Klasa pokiwała głowami, a Basia poczuła, że te słowa są właśnie dla niej. Gdy dzwonek ogłosił koniec lekcji, dzieci wybiegły na korytarz, a Basia została jeszcze chwilę, by pozbierać ostatnie ścinki papieru. Słońce świeciło prosto na tablicę, a jej kwiaty błyszczały jak prawdziwe. Dziewczynka uśmiechnęła się do nich i pomyślała, że to był najpiękniejszy dzień dziewczynek, jaki mogła sobie wymarzyć. Kiedy Basia wracała do domu, w jej torbie szeleściły kartki i wstążki, które zostały z dekoracji. Droga była spokojna, a w powietrzu unosił się zapach wiosny i kredy ze szkolnych korytarzy. Szła wolno, bo chciała zapamiętać ten dzień jak najdłużej. Na rogu ulicy spotkała panią Helenę, starszą sąsiadkę, która zawsze podlewała kwiaty na balkonie. Kobieta zapytała, skąd ten uśmiech. Basia opowiedziała jej o święcie w szkole, o ozdobach, które robiła i o małym notesie, który dostała.
Pani Helena wysłuchała jej z uwagą i powiedziała, że kiedyś sama lubiła wycinać papierowe kwiaty, bo wierzyła, że każdy z nich przynosi komuś radość. Basia roześmiała się i podarowała jej jeden z papierowych płatków, który znalazła w kieszeni. Pani Helena schowała go do książki, mówiąc, że zostawi go na pamiątkę. Gdy Basia ruszyła dalej, poczuła, że dobro potrafi rozchodzić się jak echo z klasy na ulicę, z dłoni do dłoni. W domu czekała już mama z kolacją. Zapytała, jak minął dzień, a Basia odpowiedziała, że był piękny, choć nie miała występu ani prezentu dla innych. Mama pogłaskała ją po głowie i powiedziała, że czasem wystarczy jeden uśmiech, by dzień stał się wyjątkowy. Basia uśmiechnęła się jeszcze szerzej i dodała, że jutro zrobi nowy bukiet z papieru, tylko po to, żeby w klasie znów było kolorowo. Następnego dnia szkoła wyglądała zwyczajnie, lecz dla Basi nic nie było już takie samo. Gdy weszła do klasy, zauważyła, że papierowe kwiaty, które zrobiła wczoraj, wciąż wiszą na ścianach. Słońce oświetlało je delikatnie, jakby chciało powiedzieć, że pamięta o tamtym dniu. Pani Aneta uśmiechnęła się do niej z daleka i powiedziała, że nie ma sensu ich zdejmować, bo wnoszą do sali coś dobrego. Dzieci przytaknęły, a Zosia zaproponowała, by zostawić je do końca roku. Basia poczuła, jak w jej sercu rośnie ciepło. Siadła przy ławce i otworzyła swój notesik. Chciała coś w nim zapisać, ale nie wiedziała co. Wtedy spojrzała na koleżankę, która miała smutną minę, bo zgubiła swoją kredkę. Basia podała jej swoją, a dziewczynka od razu się uśmiechnęła. To było takie proste, a jednak znów poczuła to samo ciepło, co wczoraj. Zrozumiała, że dzień pełen dobra nie kończy się, gdy gasną szkolne światła. Można go powtarzać codziennie, w drobnych gestach i cichych uśmiechach. Kiedy pani Aneta zapisała na tablicy pierwsze zadanie z matematyki, Basia spojrzała przez okno. Na niebie unosiły się białe obłoki, spokojne i miękkie jak papierowe kwiaty. I pomyślała, że może właśnie tak wygląda dobro, ciche i lekkie, zawsze obecne, nawet wtedy, gdy nikt go nie zauważa. Po lekcjach Basia została jeszcze chwilę w klasie, żeby pomóc pani Anecie posprzątać. Na podłodze leżały kolorowe skrawki papieru, a kredki rozsypały się pod tablicą. Basia pozbierała wszystko do pudełka i ułożyła równo na biurku, że dzięki niej ten dzień zapamięta na długo. Dodała, że czasem najwięcej dobra robią ci, którzy nie szukają oklasków. Basia się zarumieniła, bo nie wiedziała, co odpowiedzieć. Schowała swój notesik do torby i pożegnała się z nauczycielką. Na korytarzu było już cicho, tylko echo kroków odbijało się od ścian.
Gdy wyszła przed szkołę, słońce chyliło się ku zachodowi, a niebo mieniło się złotem. Dziewczynka przystanęła na chwilę i spojrzała na swoje dłonie, bo przypominały o wszystkim, co zrobiła. Po drodze do domu spotkała chłopca z młodszej klasy, który nie mógł zawiązać sznurówek. Kucnęła, zawiązała mu but i powiedziała, że następnym razem na pewno poradzi sobie sam. Basia roześmiała się cicho, bo pomyślała, że może dobro ma w sobie coś z papierowych kwiatów. Można je zrobić z małych rzeczy, a potem podarować komuś, kto akurat tego potrzebuje. W domu Basia rozłożyła na biurku swój notesik, rysunki i kolorowe wstążki. Chciała zachować wszystko, co przypominało jej o dniu dziewczynek. Mama zajrzała do pokoju i zapytała, czy to pamiątki ze szkoły. Basia przytaknęła, a potem opowiedziała o papierowych kwiatach, o tym, jak pomagała i jak dostała notes z podziękowaniem. Mama słuchała uważnie, a w jej oczach pojawił się uśmiech. Powiedziała, że jest dumna, bo prawdziwe dobro nigdy nie jest głośne, ale zawsze zostaje w pamięci. Basia zapisała w notesie jedno zdanie. Dobro to coś, co się robi, nawet jeśli nikt nie patrzy. Potem przykleiła do strony jeden z papierowych płatków, który przypadkiem znalazła w kieszeni. Przypominał jej o tamtym dniu i o wszystkich uśmiechach, które wtedy widziała. Wieczorem usiadła przy oknie i patrzyła na podwórko, gdzie dzieci grały w piłkę. Słońce chowało się za drzewami, a w powietrzu unosił się spokojny blask kończącego się dnia. Basia pomyślała, że jutro znów pójdzie do szkoły, może znów komuś pomoże, może znowu coś naprawi. Nie wiedziała jeszcze co, ale czuła, że każdy dzień ma w sobie małe miejsce na dobro, jeśli tylko się je zauważy. Następnego ranka Basia obudziła się z nowym pomysłem. Postanowiła zrobić dla całej klasy niespodziankę. Wzięła kolorowy papier, nożyczki i klej, a potem zaczęła wycinać małe serduszka. Na każdym napisała jedno dobre słowo: odwaga, uśmiech, pomoc, przyjaźń. Kiedy skończyła, włożyła wszystkie do koperty i zabrała ze sobą do szkoły. W klasie zjawiła się wcześniej niż zwykle, by rozłożyć serduszka na ławkach. Kiedy dzieci zaczęły wchodzić, zauważały kolorowe kartoniki i z zaciekawieniem je czytały. Zosia znalazła swoje z napisem cierpliwość, a Martyna dostała radość. Chłopcy też dostali swoje słowa i zaczęli wymieniać się nimi z uśmiechem.
Pani Aneta była zaskoczona i zapytała, kto przygotował tę niespodziankę, ale Basia milczała, tylko wzruszyła ramionami. Wiedziała, że nie musi się przyznawać. Najważniejsze było to, że w sali znów zapanował ten sam ciepły nastrój co w dniu dziewczynek. Pani Aneta powiedziała, że te małe słowa mają w sobie ogromną moc, bo przypominają, kim chcemy być dla innych. Wtedy Basia spojrzała na swoje serduszko, które zostawiła sobie. Uśmiechnęła się, bo wiedziała, że to właśnie ono prowadzi ją każdego dnia, cicho i pewnie, jak promień słońca wpadający do klasy przez poranne okno. Tego popołudnia Basia wracała ze szkoły wolnym krokiem, niosąc tornister lżejszy niż zwykle. Nie dlatego, że miała mniej książek, ale dlatego, że jej serce było spokojne. Słońce świeciło miękko, a powietrze było ciepłe i pełne wiosennego światła. Na chodniku przed szkołą leżało jedno z serduszek, które musiało wypaść komuś z kieszeni. Basia podniosła je i zobaczyła, że widnieje na nim słowo uśmiech. Pomyślała, że może to znak, by się nim podzielić. Na ławce obok siedziała dziewczynka z młodszej klasy, która wyglądała na smutną. Basia podeszła, podała jej serduszko i powiedziała, że pasuje właśnie do niej. Dziewczynka uśmiechnęła się nieśmiało, a Basia poczuła, że zrobiła coś ważnego, choć bardzo prostego. W domu położyła swój notes na biurku i dodała do niego kolejne zdanie. Dobro wraca, nawet jeśli pójdzie inną drogą. Wieczorem, zanim zasnęła, pomyślała o dniu dziewczynek i o tym, jak się wszystko zaczęło. O papierowych kwiatach, o notesie z podziękowaniem i o tych wszystkich małych chwilach, które sprawiły, że świat stał się jaśniejszy. Wtedy zrozumiała, że każdy dzień może być świętem dobroci, jeśli tylko serce ma odwagę być sobą.
Nasza dzisiejsza przygoda dobiegła końca, ale nie przejmuj się. Nowe bajki codziennie o osiemnastej trzydzieści na kanale Zaczarowana Poduszka. Dobranoc.